W odcinku 412 pokazywałem sortowanie danych tekstowo-liczbowych. Miałem takie dane, które składały się zawsze z czterech cyfr, a potem po nich występowały jakieś litery. Tak jak tutaj w tym przykładzie mam zawsze dwie cyfry, a po nich występują jakieś litery. Niestety sposób, który zaproponowałem w tamtej części, nie zadziała, jeżeli tych cyfr będzie więcej lub mniej. W takim przypadku, jaki widoczny jest w kolumnie J. Spójrz, te dwie ostatnie pozycje, pierwsza z nich ma jedną cyfrę, ta ostatnia ma trzy cyfry. I tamto sortowanie już niestety nie zadziała. Zauważył to Radek w komentarzu pod filmem, dał o tym znać. Spróbujmy coś wykombinować, żeby można było sortowanie na takich danych jednak wykonać. Do dzieła. Więc nie znalazłem żadnego sposobu na to szybkiego, jak zmodyfikować te dane oryginalne, aby można je było posortować, ale dodajmy dwie kolumny pomocnicze, nazwę je sort 1 i sort 2. I w tych kolumnach pomocniczych, ups, formatowanie się nie skopiowało automatycznie. I w tych kolumnach pomocniczych spróbuję rozdzielić te dane na dwie części, na część liczbową i na część tekstową. Szukajmy prawidłowości, więc zawsze na końcu tych liczb, niektórych z nich, występuje tylko jedna litera. Więc biorąc pod uwagę tę prawidłowość, zbuduję taką formułę. Powiem Excelowi, aby użył funkcji jeżeli i aby sprawdzał, czy mamy do czynienia z liczbą. Więc użyjemy funkcji czy liczba. Ups, miało być czy liczba, za szybko nacisnąłem tabulator. Czy liczba i każemy działać tej funkcji na komórce B2. Zamykam nawias, średnik i jeśli trafimy na liczbę, to będę chciał, aby Excel ją po prostu przepisał. W przeciwnym razie, jeżeli to nie będzie liczba, to będę chciał wyciągnąć tę część, która odpowiada za liczbę, a to będą wszystkie znaki z wyjątkiem ostatniego. Więc użyję funkcji lewy i powiem tej funkcji lewy, aby zadziałała wówczas na takim tekście, bo to już nie będzie numer, tylko to będzie tekst. I aby z tego tekstu ona wyciągnęła o jeden mniej znak niż jest wszystkich znaków w tym tekście, więc użyję funkcji długość, która zadziała mi na tej oryginalnej liczbie i od tej długości, która wyjdzie, odejmę 1, bo będę chciał, aby funkcja lewy wyciągnęła mi wszystkie znaki z wyjątkiem ostatniego. Zamykam nawias od funkcji lewy, zamykam nawias od funkcji jeżeli, zatwierdzam to i zobaczmy, co z tego wychodzi. Mam taką sytuację. Niektóre z tych liczb nie są jeszcze liczbami, tylko są tekstami. Spójrz, zwróć uwagę na wyrównanie do lewej strony, więc powiem Excelowi, aby to, co wychodzi z funkcji lewy, aby zostało przekonwertowane na liczbę, użyję podwójnego zaprzeczenia. Zatwierdzam tę formułę i kopiuję do samego końca w dół. Spójrz, pięknie mam liczbę. Teraz wyciągnę teksty. Będzie to ostatni znak w przypadku tych pozycji, które nie są liczbami, więc podobnie jak przed chwilką użyję funkcji czy liczba, aby sprawdzić, czy mamy do czynienia z liczbą i powiem tej funkcji, że jeśli I powiem funkcji jeżeli, że jeśli trafię na liczbę, to będę chciał wstawiać pusty ciąg tekstowy. A w przeciwnym razie, czyli jeżeli trafię na liczbę z tekstem na końcu, która notabene całość to będzie tekst, to wówczas chciałbym wyciągnąć ten ostatni znak z końca, więc użyję funkcji prawy, której powiem zadziałaj na wartości z komórki B2. W tym przypadku średnik 1 to 1 mogę pominąć, bo jeżeli nie powiem funkcji prawy, ile znaków ma być wyciągniętych, to ta funkcja założy, że chcę wyciągać 1. Zamykam nawias od funkcji prawy, zamykam nawias od funkcji jeżeli, zatwierdzam tę formułę i kopiuję do samego końca w dół. Teraz jak mam te dwie <laughs> kolumny, to zrobię sortowanie według tych właśnie kolumn pomocniczych i ta oryginalna ustawi mi się w takiej kolejności, w jakiej potrzebuję. Sprawdźmy to. Dane sortuj. Powiem Excelowi, aby sortował najpierw według kolumny sort 1, klikam w dodaj poziom, a następnie według kolumny sort 2. W tej pierwszej wartościami od najmniejszych do największych. Zwróć uwagę, to okienko sortowania wykryło, że w kolumnie sort 1 są liczby, więc tu mam podpowiedź typową dla liczb, a w kolumnie sort 2 są teksty i tu mam podpowiedź typową dla tekstów. Klikam OK, aby to zatwierdzić i voilà, mam dane posortowane tak, jak potrzebowałem, tak aby liczby były ustawione w kolejności rosnącej, a teksty, które występują za tymi liczbami, również aby były odpowiednio posortowane. Jeżeli masz jakiś szybszy, ciekawszy sposób, to chętnie bym go poznał. Daj znać w komentarzu pod filmem.